Się z problemem wyskakiwania ryb z oczka. Jak wiecie, karpie i amury lubią wyskakiwać z wody powyżej powierzchni lustra. Moje oczko ma równą głębokość, również przy bokach, a poziom wody jest prawie równy z płaszczyzną gruntu wokół oczka. Więc zdarza się, że wyskakująca ryba wypadła, co wiąże się z tym, że zdechła. Drugim problemem jest mój kot, który całkiem dobrze opanował, jak wyłapywać ryby z oczka. Jakbyście chcieli zobaczyć, to na moim kanale jest filmik, co on wyczynia. To wszystko skłoniło mnie do rozwiązania tego problemu, a mianowicie postanowiłem zrobić ogrodzenie oczka w postaci 40 cm płotka wokół niego. Użyłem do tego zielonej siatki, jak widzicie PCW. Ona ma wysokość 40 cm i oczka 1,5 na 1,5. Metalowych prętów zbrojeniowych, które wbiłem w ziemię na tyle głęboko, żeby wystawała z ziemi i była mniej więcej równo co siatka. Siatkę zamocowałem do prętów za pomocą opasek zaciskowych. W ten sposób powstało takie mini ogrodzenie, a ja nie muszę się więcej martwić o moje rybki. Co chciałem dodać, to to, że kiedyś już widziałem u ludzi takie ogrodzenie przy oczkach i dziwiłem się, po co to jest. Myślałem, że do ozdoby, a jednak już wiem, po co to jest i wy też teraz wiecie. Płotek ma też jeszcze jedno ważne zastosowanie, a mianowicie chroni ryby przed wypłynięciem z oczka, gdy woda miałaby się przelewać podczas powodzi i dużych deszczów. I to jest już problem, który spotyka większość ludzi. I nie tylko w oczkach, ale częściej w stawach. W takiej sytuacji polecam takie rozwiązanie. Woda, wiadomo, przeleci przez oczka, a ryby zostaną, nie uciekną przez siatkę. Moi drodzy, mam dla Was wiele ciekawych pomysłów i rad, które będę nagrywał. Jeśli Was to interesuje, to oglądajcie mój kanał. Na pewno każdy z Was znajdzie coś, na co szuka rozwiązania. Wspierajcie mój kanał, dając suba i łapkę w górę. Pozdrawiam, dziękuję.